Hej wszystkim, Oliwia z tej strony, moi drodzy, jak zapewne pamiętacie, w listopadzie miałam zabieg w narkozie, który odbywał się w trybie nagłym, więc był dużo większy stres, musiałam szukać kliniki, a finalnie za wszystko zapłacić. Tym razem miałam zabieg w trybie planowym na NFZ dzięki orzeczeniu i powiem Wam, że no to jest dużo mniejszy stres, niemniej przy okazji tego zabiegu też się wydarzyły pewne rzeczy, które no powiedzmy, że w pewien sposób odbiły się na moim zdrowiu. Po ostatniej takiej operacji no miałam bardzo dużo komplikacji, teraz natomiast tak, pamiętam, że nie byłam w stanie spać całą noc, a zabieg ogólnie miałam w piątek. No i generalnie sprawa wygląda tak, że klinika, która w Oleśnicy zajmuje się tego typu zabiegami w narkozie, ma też swoją filię w Wieruszowie i tam właśnie mieli najszybciej termin, więc wraz z bratem pojechaliśmy drogą ekspresową, bo to wiadomo, musi być z wami osoba dorosła, tak, która was odbierze z tego zabiegu. No i właśnie tam jest szpital, a w tym szpitalu oddział chirurgii jednego dnia. I tam właśnie wykonują te zabiegi w narkozie, w tym stomatologiczne. Generalnie wcześniej musiałam wykonać badania, w tym właśnie EKG, o którym już zresztą opowiadałam. Na szczęście wykurowałam się z grypy, no i też miałam badania z krwi. I fajne jest to, że w przypadku tych badań z krwi, to z tego co patrzyłam, jest możliwość, że wiecie, bierzecie fakturę za nie, a oni wam zwracają tą kasę, którą wydaliście na te badania, więc to jak najbardziej na plus. No i wiecie, przybywamy na ten oddział, wiadomo, trzeba być na czczo, zamiast butów dają wam takie specjalne nakładki, trochę papierkowej roboty, no i potem trafiacie do poczekalni. Przede mną była jeszcze jedna dziewczynka, która widać, że była bardzo mocno zestresowana. No i ta dziewczynka miała pierwszeństwo i w ogóle było na początku godzinne opóźnienie, ponieważ z tego co wiem, monitor nie chciał im załapać, więc zanim w ogóle wykonali zabieg u tej dziewczynki, no trochę trzeba było się naczekać. No a wiecie, dla mnie najgorsze jest to, kiedy nie mogę napić się wody, bo ja ze względu po prostu na pewne moje schorzenia, ja mam taką potrzebę, że ja muszę na okrągło pić wodę. No i po prostu to było dość stresujące, niemniej w końcu, wiecie, zabieg zaczął zbliżać się do końca. Ja trafiłam na blok i tam właśnie najpierw zabierają was do takiej jednej sali, tam zakładają wenflon. No i tym razem miałam na nadgarstku, tu nie wiem czy widzicie, mam taki ślad po nim. No nie jest to zbyt wygodne miejsce. Oczywiście też macie wywiad z anestezjologiem.
No i ja oczywiście powiedziałam tak o tych różnych komplikacjach, które miały miejsce przy ostatnim zabiegu. No i też poprosiłam, żeby tym razem uważali na moje kąciki ust, żeby znowu mi się nie zrobił ropień. No i ogólnie jest spoko, tylko tutaj ten prawy mam trochę podrażniony, ale nie jest to coś, na co bym w życiu codziennym tak na okrągło zwracała uwagę. No i też w międzyczasie, wiecie, ja trochę czekam, a oni wywożą tą dziewczynkę, ta dziewczynka mocno płakała, no ale finalnie też się doczekałam na swoją kolej. No i trafiłam na salę, no i właśnie zanim mnie uśpili, miałam okazję porozmawiać z panią stomatolog, no i tutaj jej powiedziałam, tak, że właśnie miałam prywatny zabieg, w trakcie którego usuwali mi górną ósemkę i już zwrócili uwagę, że tak jakby coś z moimi ósemkami znowu było nie tak. Więc ta stwierdziła, że no dobra, spoko, przyjrzy się ósemką, w razie czego usunie. No i też jako, że wiecie, będę pod wpływem środków zwiotczających mięśnie, to od razu poprosiłam, żeby wykonali mi przegląd. Dlatego, że po prostu wiecie, że już ze względu na moją chorobę ja nie mogę za bardzo trzymać ust otwartych. Dlatego to jak najbardziej na plus, tak, że jak macie taki zabieg w narkozie, to oni od razu mają możliwość porobienia wam innych zębów, zwłaszcza, że no za to nie płacicie. A teraz też ogólnie była, nie wiem, czy jakaś tam reforma, czy coś, że właśnie teraz mają używać nieco innych plomb na NFZ, więc to też, wiecie, się na okrągło zmienia. No ale dobra, powiem tak, na początku podali mi fentanyl i powiem wam, że to jest okropne dziadostwo. To jak ono wpływa na ludzką psychikę, zachowanie, emocje, to jest po prostu masakra i dlatego uważam to za twarde dragi, a nie za lek. Naprawdę, powiem szczerze, że ja następnym razem się dwa razy zastanowię, czy będę w ogóle, wiecie, skora się skusić na fentanyl przy okazji zabiegu w narkozie. Wiem, że pewne osoby mają takie, że w zasadzie dlaczego się godziłaś na tego typu silny lek, no bo wiecie, jednak jak idziecie na zabieg, no to wy zakładacie tak, że wykonują go profesjonaliści, którzy się na tym znają, a że później wychodzą takie jaja po jakimś leku, no to cóż. Powiem szczerze, że nawet nie wiem, kiedy zasnęłam, ale niestety spełniła się moja obawa i obudziłam się w trakcie wyciągania rurki z gardła. Już wiecie, tam szła jej końcówka, ale mimo wszystko. I powiem szczerze, że złapanie oddechu po tym to była jedna z najcięższych rzeczy, jakie kiedykolwiek musiałam zrobić w życiu. Ciągle w głowie miałam takie, wiecie, zacznij oddychać, zacznij oddychać. Niemniej po prostu, no na początku było mi bardzo ciężko wziąć ten pierwszy oddech, też zwłaszcza, wiecie, to jest intubacja, więc kaszel i chrypka gwarantowane, więc to też nie jest takie proste. To zresztą do wczoraj jeszcze się utrzymywało. No i w każdym razie powiem szczerze, że mam wrażenie, że ogólnie zostałam wybudzona za szybko.
Bo tak ogólnie na początku nie mogłam otworzyć oczu, ale wiecie, jakby spoko, zdarza się. Natomiast powiem szczerze, że ja kompletnie nie byłam w stanie ruszać swoim ciałem, mimo że tak wiecie, chciałam, to tak jakbym położyła rękę i wiecie, i takie no ruszaj się, ruszaj się, no bez szans. Po prostu no nie byłam w stanie wykonać najmniejszego ruchu, więc tak se leżałam na boku i jeszcze na dodatek dostałam bardzo silnego ataku tężyczkowego, ataku drgawek. No i takie ataki są no bardzo niebezpieczne przy tej chorobie, ponieważ powodują jeszcze większe uszkodzenie układu nerwowego. No i na szczęście brat był ze mną, aczkolwiek powiem szczerze, że nie podano mi żadnych środków przeciwdrgawkowych, a szkoda. No i byłam zmuszona się męczyć z tym przez jakiś czas. I zresztą zauważyłam, że ostatnio non-stop praktycznie po narkozach no mam ataki tężyczkowe. Wydaje mi się, że tak ogólnie już po prostu też mój wiek robi swoje, wiecie, że gorzej znoszę zabiegi w narkozie. Natomiast cieszę się, że też nie zostałam od razu wyrąbana na korytarz, co miało miejsce ostatnio, mimo że byłam kompletnie skołowana i wiecie, nie kontaktowałam. A tutaj jednak wywieźli mnie normalnie na salę, mogłam sobie trochę poleżeć, trochę dojść do siebie i dopiero jechać do domu. Ponieważ, no jak już mówiłam, nawet nie byłam w stanie ruszać swoim ciałem. No, też odbiła się na mnie ta noc, kiedy nie mogłam zasnąć. Aczkolwiek powiem wam, że leki trochę mnie postawiły na nogi, więc to też nie jest tak, że po prostu po wybudzeniu jedyna rzecz, o jakiej byłam w stanie myśleć, to o tym, żeby się położyć spać. Raczej myślałam, żeby właśnie dojść do siebie stopniowo i móc właśnie jechać do domu. No i jeżeli chodzi o taki ból po zabiegu, to powiem tak, tym razem nie miałam założonych szwów, co jest mega. I tutaj miałam usuniętą dolną prawą ósemkę, bo się okazało, że już rzeczywiście zepsuta, aczkolwiek powiem wam, że ja prawie nie czuję, mam tylko lekko podrażnione. No i też jeszcze, no właśnie, no bo jako, że przeszłam grypę, to i tak zmagam się z komplikacjami w postaci problemów z jedzeniem, więc tak czy siak, no nie idealna sytuacja. Jeszcze też ból gardła i języka, no to język trochę czuję, czuć tak jakbym miała małą rękę na nim, też tutaj od spodu na wardze górnej też czuć jakbym miała taką jakby rękę. No a tak poza tym to powiem szczerze, że ból dużo mniejszy niż przy ostatnim zabiegu, ale to też dlatego, że była dużo mniejsza ingerencja. No i jeszcze też z takich rzeczy, no to tak, wykonali mi ten przegląd, tam były jakieś drobne ubytki, to od razu się nimi zajęli, więc stomatologa mam na chwilę obecną odhaczonego, no i bardzo dobrze, bo powiem wam, że naprawdę ja już nie wytrzymuję tych zabiegów, już nie daję rady trzymać ust otwartych za bardzo, no i też potem właśnie z bratem zajechaliśmy po rozmowie z panią stomatolog do domu.
A w zasadzie do mamy, no i jak wróciliśmy, no to ja po prostu poszłam spać. W przypadku tej drugiej dolnej ósemki to na razie pani stomatolog stwierdziła, że nic się takiego nie dzieje. No i z tego względu, że jako dziecko straciłam dolną szóstkę, to stwierdziła, że tam ze względu na jakieś rzeczy związane z kością żuchwy czy coś takiego, to że na razie będzie zachowana ta dolna ósemka, aczkolwiek oczywiście jeżeli w przyszłości by się zaczęła psuć, czy cokolwiek zaczęłoby się dziać, no to będę mogła liczyć na pomoc. No i powiem wam też jeszcze, że potem z kolei, jak się obudziłam wieczorem, no to tak mnie rozbolało gardło, że to już rzeczywiście musiałam brać środki przeciwbólowe. Dzisiaj jest już w miarę okej, aczkolwiek no powiem szczerze, że cały czas mam przed oczami tamten atak tężyczkowy. Generalnie no to się mówi tak, że tężyczka, aczkolwiek ja jestem jeszcze w trakcie diagnostyki genetycznej, więc może się okazać, że to w ogóle jest coś zupełnie innego, tylko po prostu objawy przypominają bardzo tężyczkę. Także tu jeszcze czekam na inne wyniki, jeszcze też czekają mnie badania w innym miejscu, także się finalnie okaże, co tam jest nie tak z tymi genami. Na chwilę obecną się cieszę, że zabieg mam już za sobą. Mówię jeszcze, żeby tylko na języku mi się to dziadostwo zagoiło, to by było spoko. Aczkolwiek wszystko w swoim czasie, także moi drodzy, to na razie tyle. Życzę wszystkim dużo zdrówka i na razie.